InSight. Trading w zasięgu wzroku.
Cześć, witajcie na kanale InSight, cześć Marcin.
Cześć Mateusz, witam wszystkich.
Co dzisiaj sobie omówimy spektakularny spadek Bitcoina z strefy, którą już sobie wyznaczaliśmy od dłuższego czasu u nas, u nas na kanale.
Mhm.
Szczerze powiem, no niestety nie udało się na grupie tego gdzieś tam rozegrać, powiedzieć sygnał z tego względu, że to był bardzo szybki spadek. To też taka wskazówka dla ludzi, którzy nas oglądają, by myśleć samodzielnie, by jeżeli wyznaczamy jakąś ważną strefę, być tam szczególnie uważnym i to rozgrywać. My aktualnie jesteśmy w shortach. Dzisiaj sobie z Marcinem omówimy specjalnie dla Was i dla naszej grupy strefę, w której chcielibyśmy, byście mieli możliwość się podłączenia, tak? Co Marcin powiesz na ten temat?
Mhm. No jeszcze tylko dodam, uzupełniając Mateusz to, co powiedziałeś o podłączeniu, znaczy o rozgrywaniu tej pozycji, że no to ona była na danych, o tych danych dużo pisałem na naszej grupie, że one będą, to w zasadzie od poniedziałku zaczęliśmy o nich pisać. Ja każdego dnia dodawałem jakieś tam informacje o istotności tych danych, że to może być taki market mover i w którą stronę jak będą odchyły, to jak ją, jak tę strefę, znaczy jak strefę, jak rozgrywać te, te dane, no i po prostu były, sami są osobiście zaskoczone, że cały rynek jest zaskoczony, skąd takie, stąd takie bardzo szerokie spadki. Tak dużym odchyłem, po prostu tak wielką, wyskakującą, cały czas trwającą w Stanach inflacją, także rynek w ogóle wczoraj jeszcze nie wyceniał podwyżki o jeden procent, tylko tam było dziewięćdziesiąt procent na zero przecinek siedemdziesiąt pięć punkta, a wczoraj się pojawiła już w wycenach rynku, że Fed być może nawet w przyszłym tygodniu podniesie stopy procentowe o cały jeden punkt procentowy. Stąd te spadki, tak? No ciężko jakby no, opisać potem to, wysłać ten sygnał, jeśli jest tak, tak szybki rynek, no ale strefa, chce się powiedzieć, że perfekcyjnie zadziałała, tak?
Mhm.
Bo delikatne wejście i zejście.
Mhm.
No dobra.
Znaczy to były, to były dosłownie minuty tak naprawdę, nie?
Tak, znaczy minuty to są sekundy na takie zagranie, bo to algo się włączają w bankach i jest spadek.
Sekundy, tak. No. Dosłownie jak możesz, to pokaż szybko S and P. Pokażemy to na przykładzie tej minutówki na S and P.
Mhm. Tak, jak wejdziemy na minutówkę, to, to zwróci, znaczy, no bo tam wrzucałem też na naszą grupę, jak fajnie S and P zadziałało. Eee, no, no zobaczcie, tak.
O, mamy, mamy tutaj przybliż.
Po...
To jest świeca minutowa. Czyli tak naprawdę my w sześćdziesiąt sekund musimy zająć pozycję i jeszcze napisać na grupie, że uwaga, zajmujemy pozycję.
Tak.
Nie dało się tego po prostu zrobić.
A rynek już tak odjeżdża, nie?
Tak, a rynek już tak odjeżdża, więc też to byłaby wtedy ogromna pułapka. Dlatego taka nasza prośba i wskazówka, żeby jeżeli wyznaczamy ważną strefę, to nie zawsze czekać na ten sygnał, powiedzmy wejdźmy, grajmy, tylko rzeczywiście mieć swój rozum i rozgrywać to samemu.
Hmm. Biorąc pod uwagę, że bardzo dużo pod...
Tak naprawdę... Mhm, powiedz.
Bo chodzi mi o to, że bardzo dużo podpowiedzi daliśmy odnośnie danych, jak je interpretować, tak? To było klarowne po prostu, nie?
Tak. Dobrze, wracamy do Bitcoina. Zaczynaj dzisiejszą analizę. Szukajmy, szukajmy strefy, gdzie można podłączyć się dalej do tych spadków, bo tak jak rozmawiamy, dalej jesteśmy prospadkowi, nie?
Jasne, jasne. No. Tak. Eee, no D jeden każdy widzi, jaka jest mocno podażowa i, i potencjalnie zapowiada dalsze, dalsze spadki. Jeśli zejdziemy na H cztery, tu chcę wam pokazać fajne, fajną fraktalność rynku, tak? Bo zwróćcie uwagę, nie przetestowaliśmy korekty na sześćdziesiąt jeden osiem, na którą też tak jakby rynek podszedł pod nią, to tu pewnie przed danymi bym otwierał shorta i puścił sygnał na shorta, bo gdzieś ze stop lossem nawet jakby dane były przeciwne do spadków. No nie, nie przetestował tego rynek. Eee, zaczęliśmy spadki, czyli mówimy o reakcji na poziom sześćdziesiąt jeden i osiem. I teraz zwróćcie uwagę, bo mieliśmy to narysowane na wykresach, ale skasowałem, żeby pokazywać to na żywo, jak to rysujemy. Jeśli teraz pociągniemy ten sam, tą same, to samo mierzenie w tą stronę, zobaczcie, idealnie, znaczy idealnie, no znowu jest reakcja na poziom sześćdziesiąt jeden i osiem i co ważne, za każdym razem powtarzam, korpusy powyżej. Tak?
Mhm.
Dodatkowo strefa price action, którą zostawiłem na wykresie, ona cały czas była, ona była jeszcze przed tymi spadkami tu, ona była, zacząłem rysować tą strefę price action mniej więcej w tej konsolidacji, tłumacząc, że mamy tutaj, tu walkę, tu walkę, tu walkę, tu walkę, tu wybicie i teraz z powrotem walka na tej price action. I ta price action się mm, jakby no łączy, czyli tworzy klaster z tym sześćdziesiąt jeden i osiem, tworząc ciekawą zaporę, z którą rynek sobie w tym momencie nie poradził. Póki co, na chwilę obecną będziemy mieli z dziewięćdziesięciopięcioprocentową czy dziewięcioprocentową, bo mamy dwie minuty do końca świecy, inside bara na H cztery, czyli ciąg, ciągłą konsolidację, tak? Czyli rynek póki co się nie określił na, na odbicie lub nie, więc mamy konsolidację. Nie będę rozgrywał teraz longa, biorąc pod uwagę, że jestem w shorcie, więc jakby czekam na wyjaśnienie tej sytuacji, ale jeśli myślimy o shortach albo dołożeniu, albo podłączeniu się pod ten ruch, no to zobaczcie, skoro zakład tu sześćdziesiąt jeden i osiem popracowało, tu pracuje sześćdziesiąt jeden i osiem, to jest spora szansa, że sześćdziesiąt jeden i osiem tu też popracuje. I jeśli zejdziemy na H jeden, tu wczoraj po tych danych, po tej godzinówce mówiłem, że jeśli będzie podbicie, to to jest świetna strefa price action wynikająca z tego podbicia, to to podbicie to ma jakby dwie strefy. Ma strefę to, poczekajcie, zmienię na żółty kolor, żeby price action był żółtym kolorem oznaczony. Ma tu koniec tych korpusów, tego podbicia, pójście w górę, walka, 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 ale ma też dół, czyli start tego, tego ruchu. I teraz, ponieważ mamy silny impuls, to to sześćdziesiąt jeden i osiem e, zbiega się jakby z tym price action, bo ja jakby osobiście bardzo lubię nie tylko opierać się na jakimś, nie wiem, jednym mierzeniu, jednym poziomie, tylko gdzieś szukać tych klastrów, wielu potwierdzeń, bo to daje po prostu tą, tą statystyczną większą e, przewagę e, rynkową, tak? Czyli po prostu większe prawdopodobieństwo, że strefa zadziała. I takie dwa poziomy, czyli to sześćdziesiąt jeden i osiem w kontekście, że to sześćdziesiąt jeden i osiem działało, to sześćdziesiąt jeden i osiem póki co działa, To, to sześćdziesiąt jeden osiem plus to price action zdaje się bardzo ciekawą miejscą na shorty, więc jakby tu przesunąłbym w tym momencie ten, to, to, tę strzałkę i tą pozycję, jeśli rynek da szansę, oczywiście dość, no bo impuls jest spadkowy imponujący, to rozpatrywałbym bardzo mocno shortowo, bardziej nawet może potencjalnie na całą tę strefę, bo idealnie byłoby, i zejdziemy z powrotem do H cztery, idealnie byłoby podejść tu, wyczyścić tę strefę knotami, korpus poniżej, tak jak tu mamy cały czas korpus powyżej w tym przypadku, tak? Czyli tu mamy korpus poniżej, podażowa świeca, no i dalsze potencjalne spadki. Jeśli mówimy o shortach, jeśli mówimy o longach, jak już, no bo rynek trzeba rozpatrywać dwu, dwu jakby, dwu, patrząc w dwóch kierunkach, no to ta strefa price action szeroka w tym momencie, te dołki, to znaczy dlaczego, te dołki plus to, to price action i zaraz powiem, dlaczego ta strefa price action i, i przypomnę od razu, że cały czas pamiętam, że to jest te, to miejsce, to będzie miejsce podwójnego dna tutaj na kontraktach terminowych, więc ono, ja z tyłu głowy już tym razem to pamiętam. Więc to mamy to miejsce, a ta czerwona linia to jest, jak spojrzymy sobie z D jeden, to to jest to miejsce price action D jeden, tak? Czyli tu się zatrzymywała cena, e, tak, zatrzymywała się cena e, świecami D jeden, czyli korpusy były w większości przypadków powyżej, więc jakby taką szeroką strefę D jeden tu wyznaczyłbym, w której mogłoby się coś rozegrać na mniejszym interwale, być może, jeśli, mówię, jeśli rynek będzie longowo szedł. Jakaś formacja, być może jakieś dojście, coś, co tu mogłoby yy, yy, zasugerować nam pójście w górę. Osobiście też bym rozważył tu wychodzenie z tych shortów, tak? No chyba że rynek fundamentalnie będzie bardzo, yy, bardzo prospadkowy, szeroki rynek, no bo jego też bardzo mocno obserwuję cały czas i te korelacje, które zachodzą między krypto a, a, a innymi walorami, no bo sami dostrzegacie, że jakby nie można już w oderwaniu krypto traktować w oderwaniu od świata finansów i danych ze świata finansów, no bo ewidentnie tu mamy dane rynkowe i to takie nie jakieś mega potencjalnie istotne, kluczowe i tak dalej, tylko pośrednie dane C P I, tak? Jakaś tam wskaźnik inflacji i widzimy, jak bardzo czuły już jest Bitcoin, Bitcoin i Ethereum na te dane, więc trzeba po prostu je obserwować, tak?
Aczkolwiek Ethereum trzymało się trochę lepiej, nie?
Tak, zaraz do tego e, przejdziemy, tak? Więc jakby tu już chyba więcej co nie ma co e, rozmawiać o Bitcoinie, mamy strefy wyznaczone, obserwujemy rynek.
Tak.
To teraz płynnie, tak jak Mateusz wspomniałeś, przechodzimy do Ethera. I teraz tak, Ether z dziennego. Podobnie, znaczy Ether już wcześniej dawał sygnały takie troszeczkę spadkowe, tak, bo Bitcoin tu, tutaj jeszcze podszedł i wybił tuż na danych trochę w górę, Ether nawet już nie miał co wybijać, bo już dawał, schodził w dół. Na chwilę obecną formacja, którą opisywałem i to nie, tak jak mówiłem, do niej nie miałem przekonania, bo tu takiego ruchu korekcyjnego odpowiedniego nie było, był bardzo szybki ruch w górę, to wybicie, no ale mówiłem, jest ok, w targety wyznaczone.
Na chwilę obecną zejście poniżej tej linii, przypomnę tutaj, to podobnie było tu, tak? Był R G R, wyjście, powrót na górę. Ja już mówiłem, że tutaj anuluję tego R G R-a, pomimo tego, że tak według klasyki zdjęcie stop lossów następuje tutaj, znaczy tutaj się, po, po wybiciu linii szyi powinno się według książki tu trzymać stop lossy, ale ja jestem praktykiem, ja wiem, jak rynek wygląda, wiem, kiedy warto rozgrywać R G R, ja lubię R G R rozgrywać przede wszystkim ze szczytu prawego ramienia, bo wtedy to R R jest ogromne, a nie na wybiciu, bo też R G R się powinno rozgrywać dopiero po wybiciu trwałym linii szyi, ale wtedy to R R się robi fatalne, tak? Bo mamy wtedy półtora do jednego mniej więcej R R, może czasem maks dwa do jednego, a czasem jeden do jednego, w zależności od kąta nachylenia linii szyi. Więc ja bardzo lubię rozgrywać R G R na prawym ramieniu, szczególnie jak jakaś fajna korekta się wy-, wykazuje, pokazuje, bo wtedy to R R jest po prostu ogromne po wybiciu linii szyi, a dokładać na wybiciu linii szyi. No, więc jakby tutaj mówiłem, że to po powrocie, że to już zaczynam uznawać, że przesunąłem potencjalnie tą linię szyi, czyli tego R G R anulowałem, przesunąłem, że tutaj może jak wybijemy, nie wybiliśmy, bo poszliśmy w górę. Tak samo robię teraz. Dla mnie ten R G R już nie jest ważny. Istnieje jakaś tam szansa, że podejdziemy w górę, ale ja już tego w kontekście tej formacji nie będę, nie będę rozgrywał. I to, co na, to, co na, na chwilę obecną na Ethereum, tak? Póki co zbliżamy się, żeby być dokładnym, do linii trendu opartej na tym im-, początku impulsu, na tej, y, korekcie, która wyprowadziła ten atak, więc dosyć istotna linia trendu i nad nią zwracałbym uwagę, czy rynek od niej nie odbije i nie pójdzie w górę. Zresztą już tu można przyjąć, że jakaś tam potencjalna reakcja nastąpiła, nie przetestowana, ale już nastąpiła, czyli rynek już zbliżając się do tego poziomu, ym, reagował na niego, tak? Tu bym dodał też takie price action, jest poniżej. Tu mamy, pamiętajcie, cały czas datę merge'a. I to jest coś, co no, pewnie niebagatelnie będzie miało wpływ na rynek, jaki to się okaże, w zależności jakim tam pójdzie z tym, z tym merge'em. Yy, więc to jest fundament, który jest nieznany na chwilę obecną. Wracając do wykresu, yy, linia trendu jako linia wsparcia dla byków, tak? I, i z niej można pomyśleć o rozgrywaniu longów. Tutaj jeszcze może oparte o to price action. I co ważne, pamiętamy cały czas, linia trendu, jeśli będzie wybita, to nic złego, tak długo jak korpus się nie zamyka y, poniżej. Tak? Jak knot mamy poniżej, korpus wyciągnięty, to jest jeszcze fajniejsze, to znaczy, że broniona, idziemy w górę. A to, co trzyma na chwilę obecną spadki, to jest standardowo mierzymy największą korektę w trendzie, czyli mówimy o tym mierzeniu i ona jest na poziomie tysiąc sześćset trzydzieści siedem, rynek na razie do niej nie doszedł i jeśli do niej dojdzie, pojawi się tutaj podaż, to też może być ciekawe miejsce na rozgrywanie shorta potencjalnym take profitem tu lub take profitem tu, lub generalnie graniem już pod merge'a, że to było tylko wszystko fajnie, ale sell the news albo coś tam mi się w ogóle wysypie i zaczną się dalsze spadki. Technicznie w tym momencie się nam anulowały formacje odwrócenia trendu na buy.
Technicznie, a zresztą jakby się jeszcze uprzeć, tak, ale to znowu było wszystko na danych, to taka koślawa, ale powiedzmy, że była formacja R G L z wybiciem linii szyi. Tak, ale to łatwo jest oczywiście narysować post factum, a na, na żywo rozgrywać to akurat było bardzo, bardzo trudno według mnie. No ale coś tam można próbować rysować. Więc yy,
Jakbyś, jakbyś rozgrywał dzisiaj Ethereum?
dzisiaj Ethereum, poczekałbym na retest tej linii trendu i zobaczył, czy ona zostanie wybita i stąd bym rozegrał longa, jeśli będzie popyt i nie będzie korpusów zamkniętych, lub jeśli przetestujemy, zresztą o, no zobaczcie, też się fajnie zgrywa z tym price action, żeby już być systematycznym, to będziemy price action zaznaczać żółtymi liniami. E, czyli ona się, bo zobaczcie, tutaj fajna reakcja, tutaj reakcja, tak, czyli mamy wyjścia, korpusy, knoty, przepraszam, powyżej, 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 tutaj walka taka plus minus strefy, więc to price action wsparte tą korektą, to jest fajne miejsce na shorty. Tak, pojawiająca się podaż, najlepiej tak jak zwykle, czyli knot powyżej, korpus poniżej, jakaś świeca podażowa i gdzieś tam sobie granie na shorty, take profit, wtedy będziemy się zastanawiać, jakie jest, więc stąd short, na reteście tej linii y, potencjalnie trendu y, longi i jeszcze co fajnego mogłoby się na przykład wyrysować na longi, to, to jak, nie wiem, w zależności jak ile czasu nam zajdzie, bo jakbyśmy tutaj jeszcze z osiem godzin schodzili powiedzmy, czyli jedna świeca, druga świeca, powiedzmy, nie wiem, dwanaście godzin, trzecia świeca, to może się jeszcze na, dokładnie na tej linii trendu rysować nam podwójne dno. I to bym tak, y, tak bym patrzył w tym momencie y, na rynek.
Mhm.
Oczywiście prospadkowo, no bo jakby ta świeca jest ogromna, tak?
Oczywiście.
Bardziej kierunek sell niż bardziej kierunek buy.
Mhm. No tym razem, gdy nie ma danych, prawdopodobnie uda się też poinformować po prostu wszystkich, że jest to warta strefa rozegrania danej pozycji.
Mhm.
Dobrze, dzięki Marcin za dzisiaj. E, wracamy sobie do pracy, wracamy na grupę.
Jasne.
Dzięki wszystkim. Jeżeli podobał się filmik, oczywiście poprosimy o łapkę w górę. Zapraszamy również na grupę, gdzie cały czas jesteśmy na bieżąco. E, link macie w opisie. Dzięki i do usłyszenia.
Dzięki wszystkim i do usłyszenia.